Witajcie w kolejnym odcinku Motoryzacyjnego Głosu, tym razem nie z piwnicy, tylko z Urugwaju, gdzie mordę drą jakieś czajki, psy, jak na komendę, prawdopodobnie nawet usłyszycie to na dźwięku. A ja chciałbym Wam pokazać wóz, który odpowiada za większość gospodarki Ameryki Południowej, czyli Hyundai'a H sto, który to Hyundai H sto tak naprawdę nie do końca jest Hyundaiem, bo to, co tu widzicie, to jest licencyjna wersja Mitsubishi Delica, ale historia jest jeszcze lepsza, bo pomyślicie sobie, Hyundai, południowo-koreańska marka, pewnie wyprodukowano w południowej Korei. Otóż nie. Ale dobra, po kolei. Mitsubishi Delica to jest linia takich pick-upów, busików zbudowanych w Japonii na tamtejszy rynek, na tamtejsze warunki, ale też masowo eksportowanych zarówno do Azji, jak i do Ameryki Południowej. Teraz tak, jeśli chodzi o wersję Hyundai H sto, no to mamy tutaj do czynienia konkretnie z Mitsubishi Delica trzeciej generacji, na które to, jeśli dobrze pamiętam, licencję Hyundai kupił w dziewięćdziesiątym pierwszym i w różnych dziwnych wariantach to coś powstaje, z tego co wiem, w niektórych częściach świata aż do dziś. I teraz dalej. Jeśli chodzi o Hyundai'a H sto samego w sobie, ma on pewne różnice względem Mitsubishi, zarówno jeśli chodzi o silniki, połapanie się w silnikach, które tu montowali, to życzę powodzenia, ale też w przedniej części tego wozu są inne światła, na początku były podwójne, potem wprowadzono właśnie takie tutaj wąziutkie. I teraz zapytacie, o co chodzi z tym, że na tym stoi cała gospodarka Ameryki Południowej. O ile jest tutaj, powiedzmy w Urugwaju czy w Argentynie, to nie jest tak widoczne, o tyle zwłaszcza w miastach na północy, gdzie są wąskie, zakorkowane uliczki, gdzie transport publiczny praktycznie nie istnieje, to te wozy tak naprawdę odpowiadają za większość przejazdów codziennych ludzi. Służą jako tak zwane colectivos i są czymś pomiędzy taksówką a autobusem miejskim. Bo takie colectivos jedzie sobie po drodze, ma tutaj taką karteczkę z napisem, gdzie jedzie, po jakiej mniej więcej trasie. Ludzie podbijają, jak jest miejsce, to wsiadają, płacą tam niewielkie pieniądze kierowcy i sobie jadą. Przykładowo w La Paz, stolicy Boliwii, tak naprawdę większość ruchu składa się z Hyundaiów H sto, Mitsubishi Delica i ich chińskich pochodnych. Bo taki wóz jest w stanie zabrać osiem, dziewięć osób, a jak się postarają, to i dwanaście. A skoro już wspomniałem, że na tych pojazdach stoi tak naprawdę większość gospodarki takich krajów, nazwijmy to rozwijających się, no to Jedna bardzo ważna rzecz w tym pojeździe. On nie jest jakoś specjalnie ciekawy w rozumieniu designu, stylistyki, wyposażenia i tak dalej. Natomiast on jest bardzo ciekawy pod kątem tego, jak bardzo jest praktyczny. Bo tutaj wszystko, ale absolutnie wszystko w tym wozie jest podyktowane praktycznością. Nawet to, że istniały dwa rozstawy kół i tam, gdzie są gorsze drogi, to można też kupić wersję cztery na cztery, która ma tak naprawdę podwozie i bebechy z Mitsubishi Pajero. Tą praktyczność widać już w samym designie tego pojazdu. Zwróćcie uwagę, że on jest mega wąski, ale jednocześnie jest wysoki. I tutaj po kolei. Zauważycie, że ma całkiem spory prześwit. To wynika z tego, że te wozy bardzo często jeżdżą po złych drogach. Dalej mamy stosunkowo małe koła, co też jest ważne na przykład w Azji, gdzie, więc, czy w krajach, które importują, a nie produkują opon, ponieważ można kupić tańsze opony. Dalej, tak naprawdę jeśli chodzi o rozkład drzwi czy czegokolwiek, to wszystko jest bardzo proste. Tu są drzwi odsuwane. Tutaj się zazwyczaj wsiada do takiego kolektiwo. Z tyłu jest jeszcze klapa otwierana bagażnika. I to jest tyle. I to jest oczywiście mądre, bo to jest od strony chodnika przy ruchu prawostronnym, dobrze mówię, prawostronnym. I to jest tak naprawdę koniec feature'ów, które zauważycie, jak spojrzycie na to auto z zewnątrz. Jeszcze można dostrzec jedną drobną ciekawostkę, również podyktowaną praktycznością, a nie tym, żeby to wyglądało. Bardzo duże drzwi z przodu. Tutaj może wsiąść dwójka osób, teoretycznie, w praktyce i ze cztery. I teraz, blacha jest najcieńsza, jaka mogła być, bo nikogo to tu nie obchodzi, bo to jest ciepło, to, to nie ma problemu z tym, że to zardzewieje. Natomiast zobaczcie, jak jest wycięta szyba. Szyba idzie tutaj, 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 tutaj i zjeżdża w dół, żeby lusterko było niżej i żeby kierowca mógł wygodnie w nie patrzeć, wygodnie spojrzeć i też zobaczyć, co jest tutaj obok auta, żeby nie przywalić w jakiś krawężnik, gościa na skuterze, czy inne tego typu cuda, które napotyka się w takich dziwnych miastach. Można też zwrócić uwagę, ten wóz na przykład jak przystało na Mitsubishi Delica aka Hyundai H sto z dużym przebiegiem, jako wóz jeżdżący w Ameryce Południowej, miał dużo przygód, na pewno miał dużo przygód, każdy z tych wozów miał dużo przygód. Tutaj też jest szpachel, natomiast co jest fajne, po pierwsze przez to, że te samochody produkowano w wielu wariantach, przy, licencyjnie, w wielu miejscach, no to jest łatwy w naprawie, łatwo o części, a do tego w większości to są naprawdę proste, łatwe elementy, więc w żadnym wypadku nie jest to jakiś koszmar blacharza.
Każdy słaby blacharz jest w stanie ci naprawić ten wóz, żeby on dalej mógł jeździć, dalej mógł zarabiać, dalej mógł ogarniać rzeczy. Kolejna ciekawostka, taka już typowo południowoamerykańska. W tym rejonie w każdym kraju inaczej nazywa się benzyna. W Kolumbii to jest corriente, w Boliwii to jest gazolina, a na przykład w Urugwaju benzyna to jest nafta. Natomiast jeśli nie będziecie akurat jeździć busikiem kolektywo po Ameryce Południowej, tylko normalnym samochodem po Polsce, to może Wam się przydać ubezpieczenie. Jedynie słusznie, tutaj oczywiście należy wtedy wbić i skorzystać z porównywarki, aż zaczęło padać, żeby potwierdzić, że to jest czyste, bo umyte przez deszcz, to jest czyste złoto ta porównywareczka. Mianowicie macie tam cashback sto pięćdziesiąt złotych, jeśli kupicie ubezpieczenie, razy dwa i linki polecające, które jak do, wyślecie dalej ludziom, oni skorzystają, to dostaniecie za każdym razem po pięćdziesiąt złotych aż do tysiaczka, czyli warto skorzystać, bo może Wam wyjść tanio przy kupowaniu ubezpieczenia na Waszą furę. Może nie w Urugwaju, ale w Polsce tak, no bo to w Polsce chyba nie ma Mubi na Urugwaj, niestety. Albo stety. Tak czy siak, lecimy dalej z odcinkiem. Jeszcze po drodze ważna zaleta, yy, prawda, tutaj mamy naprawę odpowiednio wykonaną, tak się naprawia samochody w Ameryce Południowej, że się nakleja taśmę. Zajrzyjmy do wnętrza. To wnętrze jest trochę jak taki przysmak czy przekąska, którą jedzą w Urugwaju. Zaraz Wam go pokażę. To jest y, tortas fritas. To jest tak, jakbyś miał ciasto do pizzy, tylko że zrobione na głębokim oleju, tłuste, bez soli, bo oni tu nie solą. <clears throat> Ewentualnie proponują ci to z cukrem. Pomyślisz, okej, no dobra, a gdzie są dodatki? Sęk w tym, że to jest bez dodatków, to się tak je. Jest beznadziejne. <laughs> Raz spróbowałem, nigdy więcej nie chcę. I trochę tak jest z tym Hyundaiem H sto, bo to zapycha, to działa. Zapycha, da się to zjeść, okej. I dokładnie to samo jest z Hyundaiem H sto. Da się to zjeść, to działa, robi swoją robotę, ale nie jesteś w stanie odczuwać przyjemności z jazdy tym pojazdem. I o tym też przypomina wnętrze Hyundai'a H sto. Mamy nijaką kierownicę, nijaki design deski, która jest po prostu deską z busa. Jest w miarę wszystko pod ręką, wszystko da się przycisnąć. Tu są jakieś półeczki na rzeczy. Tu jest w ogóle genialne rozwiązanie, to jest chyba jedyna ciekawostka tego pojazdu. To jest wlew płynu do spryskiwaczy w desce.
Dalej, jeśli chodzi o ten prymat praktyczności, to no, no ergonomia jest ok. A tu zobaczcie, mamy, to jest ważne w Colectivos, zwłaszcza jak wsiądziecie jakiś żul, mamy skajowe siedzenia w latach dziewięćdziesiątych. Nadal skajowe siedzenia, dlatego że można było je po prostu umyć szlaufem. Poza tym, to tutaj mamy opcję czyszczenia butów. Ja akurat mam upierdolone, ale nie będę właścicielowi czyścił, ale wiecie, jak sobie tak przetrzecie nogę, no to macie wyczyszczony but, nie? Bo tu jest od razu szmata do podłogi zamontowana. Idealnie. Skajowy boczek, można na niego nawalić z czegokolwiek. Wyczyścicie, nie problema, znaczy tutaj nada problema, no problema, kurwa, ten hiszpański to jest śmieszna sprawa. Kolejne bardzo ważne rzeczy w pojeździe Hyundai H sto to jest, jak widać, wielostrefowa klimatyzacja. Zobaczcie, jedna strefa, druga strefa, trzecia strefa, czwarta strefa. Tylna szyba się nie otwiera, ale jak wybijecie, to będzie piąta. I jeszcze tutaj macie drzwi, w drzwiach są kolejne cztery strefy. Tu jest w ogóle osiem stref. dwa, jeden, trzy, siedem stref klimatyzacji. Piękna rzecz. Masz tak dużą rodzinę jak poprzedni właściciel. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dzieci, jeszcze pies. No to kupujesz sobie od razu Colectivos, bo w sumie rodzinne wyjazdy to jak jazda Colectivos. I tak było z poprzednim właścicielem. Ten poprzedni właściciel też w ogóle nie naprawiał tej fury. No bo po co? Tutaj szanowny kolega Krzysiek cywilizuje ten pojazd, żeby można było nim pojeździć sobie jako kamperem na wycieczki po Ameryce Południowej, co generalnie, pomijając to, że samochód sam w sobie jest nieciekawy, jest dobrym pomysłem. Dlatego, że to ci naprawią wszędzie, to się w ogóle nie psuje, tu wszyscy to znają, to się jeszcze przy okazji nie wyróżnia, nikt cię nie okradnie, a jest praktyczne. No w tej chwili tutaj widzę, że powstaje kuchnia, nie umiem jej używać, nie chcę jej rozwalić. Tu jest lodóweczka, będzie lodóweczka. Są jakieś stoliki, to jest w ogóle doskonałe, to jest jak papier ścierny. To się tutaj jak postawisz, mamy butelkę, to ona jest prawie stabilna. Łóżko jest zrobione, proszę bardzo, z materaca dmuchanego. Natomiast poprzedni właściciel tutaj woził całą swoją rodzinę, a w La Paz byłoby tu piętnaście osób, jedna na drugiej. Ktoś tam leży, ktoś się dusi, cyganka przewija dziecko, no ale dzień jak co dzień w La Paz, nie? Tu otwieramy największy bezsens każdego busa. Otwierana do góry klapa. To jest kurwa tak bez sensu, chyba głównie po to, żeby można było przywalić głową, bo oczywiście chłopaki z Azji, jak projektowali geniusze ten pojazd, to zrobili tak, żeby klapa otwierała się do tej wysokości. Ja mam tam powiedzmy standardowy wzrost w Europie, nie? No to elo, siema, nie? Spoko jest ta klapa, naprawdę dobry projekt, mordy.
Ale co dalej? No tutaj się robi praktyczniej, nie ma piętnastu ludzi z La Paz, ale gdybyśmy, gdybyśmy chcieli jeździć na kolektiwo jednocześnie jeżdżąc kamperem, to tutaj możecie spokojnie wsadzić z pięciu Boliwijczyków. Oni się zmieszczą, oni są bardzo kompaktowi, mali yy, i oni ogólnie mają, jakby jak mogą zapłacić mało za przejazd, to mogą jechać w skrzynce, jakby nie ma problemu. No problemo, amigo. Teraz zajrzymy do yy, silnika. To jest silnik. Yy, z tego się robi paliwo w Ameryce Południowej. Yy, najpierw to smażysz na głębokim oleju, wsadzasz kawałek do papy, a potem resztę do baku i to zwiększa oktanowość, przynajmniej boliwijskiej wachy, bo ona ma jakieś dwa oktany, to jak wsadzisz takiego, prawda, placka, to wtedy ma ze cztery. Na razie nie udało mi się ustalić, czy ci, prawda, mili panowie z Azji wpadli na tak genialny pomysł jak system podtrzymywania fotela w górze podczas serwisu, ale głównie to sprawdzasz po prostu, jak coś się zepsuje, czy nadal na miejscu jest silnik i jak na miejscu jest silnik, to znaczy, że można jechać dalej. To jest motor dwa cztery benzyna, czyli to jest jakieś cztery G, Boże, sześćdziesiąt trzy, no cztery G to jest zasięg w Urugwaju ogólnie, więc rozumiecie, cztery G, cztery G motor, wszystko się zgadza. Ten motor w takim razie, z tego co kojarzę, ma sto chyba pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt koni, coś koło tego. Jest to ogólnie całkiem mądry silnik, jeśli chodzi o zastosowania takie jak ten pojazd, ponieważ został pomyślany do dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak macie gdzieś w Ameryce Południowej potężne podjazdy, a to w sumie na północy Ameryki Południowej standard, wszędzie w Andach, to ten wóz, znaczy wóz, ten silnik na wysokich obrotach idzie bardzo dobrze. Jednocześnie nadaje się do tego, by jechać na niskich obrotach, oszczędnie, oszczędzać paliwo i zarabiać jako kierowca tak zwanego kolektivo. To występowało, z tego co wiem, ten motor w ogóle zarówno w wariantach D O H C, jak i S O H C, czyli z dwoma wałkami rozrządu w głowicy lub z jednym wałkiem rozrządu w głowicy. I tam były też na przykład takie pojebane warianty, że mogłeś mieć dwa zawory po stronie ssącej i jeden po wydechowej, ale to już są takie rozkminy, które moja głowa wychowana na y, prostych fiatowskich silnikach nie jest w stanie zrozumieć. Naprawdę, spędziłem całe piętnaście minut, musicie to docenić, czytając o tych motorach, stwierdziłem, że nic nie rozumiem, więc chuj z tym. Natomiast doceniam jeszcze jedną rzecz. Widzę, że to jest bardzo, bardzo prosto zrobiony pojazd i bardzo prosto zrobiony układ napędowy. Na moje oko da się go bardzo szybko wyjąć w dół albo zdjąć w ogóle z niego budę, ale wyjechać nim po prostu całym z silnika, znaczy z samochodu, to też nie jest żadnym zdziwieniem, no bo tędy dostęp serwisowy jest marny, a jak sobie nim wyjedziesz z auta, to można tu zrobić wszystko, zwłaszcza że zobaczcie, no to jest jeden z większych motorów w tym wozie.
A na luzie mamy tutaj dostęp do większości ważnych podzespołów, pomijając cały układ ssący, który ci mistrzowie wsadzili tak, żeby nie dało się przy nim nic zrobić stąd. Dalej, no mamy na przykład nie, dość niezawodny, a przynajmniej prosty układ chłodzenia chłodnicy na albo to jest wiskoza, albo sprzęgło elektromagnetyczne, ewentualnie mogło być już to zrobione na sztywno, prosty alternator, prosto poprowadzony wydech. Tak naprawdę tutaj też układ kierowniczy widzimy de facto w całości pod ręką. No widać, że jest to wóz, który z, z, po prostu doskonale nadaje się na rynki wschodzące. No ale okej, dobra. Poplułem trochę na Colectivos i wspaniałe koreańsko-chińsko-japońskie busiki, a teraz pójdziemy się przejechać tym wspaniałym pojazdem po Urugwaju. No dobra, przejażdżkę typowym Colectivos z La Paz, ale tym razem po Urugwaju, więc tutaj mają jakieś głupie pomysły i używają tego w zupełnie inny sposób. Zaczniemy od zajechania na przystanek i sprawdzenia, czy ktoś nie chce się przejechać jakimś Colectivo. No i kompletny bezsens. Tutaj powinno być pięćdziesięciu ludzi, którzy chcą wsiąść do, wszyscy do jednego busika, a tu nawet nie ma jak powiedzieć hola amigo, quieres colectivo. Także zamiast tego test zjazdy rozpoczniemy od nieużycia kierunkowskazu i wyruszenia po lodówkę. Rozumiecie, bo w Urugwaju to jest jak w, w Europie i tutaj busy służą do przewożenia ładunków. Nawet jeśli jest to Hyundai H sto, który ma zamiar się zmienić w kampera. Mianowicie to podobno będzie kamper, podobno tutaj się jeździ takimi jako kamperami. W sumie tutaj wszystko można przerobić na kampera, nawet Lublina, więc jakby no, w sumie zrozumiałe. <clears throat> A jeśli chodzi o to, jak się tym jeździ, to jest to bardzo dziwne, jako że jest to koreański busik, co tu się odpierdala? Więc jeździ się tym dziwnie, bo z jednej strony, podobnie jak europejskie busy, Hyundai H sto ma całkiem dobrą moc, całkiem to przyspiesza, więc jestem w stanie zrozumieć tych wszystkich kierowców Colectivo z Wandach, że wybierają ten wóz, no bo to jest w stanie nawet załadowane pójść pod górę. Ale, no właśnie trik jest taki, że jak sobie jedziesz takim europejskim, nie wiem, Sprinterem, Masterem, czymś takim, to to jest stabilne. Tym się da zakręcać. Natomiast tutaj, ponieważ starano się upchnąć jak najwięcej miejsca i ładowności w jak najmniejszy wóz, to on jest taki mega wąski, mega wysoki, więc jakby każdy podmuch wiatru, każda nierówność powoduje, że on się tak gibie. Nie jest to może poziom żuka, że gdzieś tutaj walczysz z kierownicą, Ale jednak, no nie można sobie pozwolić na o, prowadzenie jednym paluszkiem przy pełnej prędkości. Dalej, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, no to jest to taka pozycja busiarska, ale koreański busiarz, więc jak jesteś Europejczykiem, no to tak trochę dziwnie jest. Mianowicie, strasznie wyprostowane jest oparcie fotela. Dalej, yy, przesunięte wszystko jest w taki sposób, że gdzieś tutaj łokieć nie mieści ci się w środku auta, musiałbyś wywalić szybę. Na szczęście szyba nie działa aktualnie, więc nie, nie, nie mogę jej otworzyć, żeby zrobić zimny łokieć. I jakby cały jesteś taki wciśnięty w róg tego auta, żeby tu jeszcze mogło siedzieć czterech typów mniej więcej, ponieważ jest miejsce dla dwóch. No, to jest to takie, że masz, masz poczucie, że ktoś to projektował dla Koreańczyka, który jest maleńki. Jedyna, jedyny duży element to jest kierownica, bo jeśli się nie mylę, tutaj nie ma wspomagania. To jest busik dla prawdziwych mężczyzn, pomimo tego, że to są lata dziewięćdziesiąte. Nie masz obrotomierza, nie masz wspomagania, nie masz nawet klimatyzacji, no nie masz niczego. Dodajmy do tego, że cała konstrukcja, w przeciwieństwie do europejskich busów, tej pozycji za kierownicą jest taka, że masz kierownicę tutaj między nogami, mniej więcej na jajach, i masz kolumnę kierowniczą wchodzącą tak naprawdę na wprost, bo nadal w tym wozie siedzisz tak naprawdę nad silnikiem. To wszystko jest taka, taka bardzo stara, tradycyjna konstrukcja, która sprawdza się w, na wąskich miastach, na wąskich uliczkach, tam gdzie to musi mało palić, ale się zmieścić. No czyli typowe południowoamerykańskie miasto. W efekcie trudno powiedzieć, żeby jazda tym była przyjemna, ale wydawało się, że będzie to jakieś takie gówno jak Suzuki Carry, <laughs> hehe, pozdrawiam kolegę Zbigniewa, ale jednak nie, ponieważ jedzie się tym stosunkowo, stosunkowo normalnie. Natomiast musicie wziąć poprawkę na to, no, że ja jakby jechałem przez ostatnie półtora miesiąca tylko Polonezem, więc każdy samochód, który w ogóle jest samochodem, będzie mi się wydawał całkiem fajny. No mimo wszystko pierwsze wrażenia z obcowania z hasetką, spoko, mógłbym zostać busiarzem w La Paz i okradać ludzi, znaczy przepraszam, zbierać od nich pieniążki za podwożenie ich w korkach. Musi być swoją drogą bardzo śmieszna praca. Uważam, że tylko zbrodnią jest to, że tu absolutnie nie ma żadnej świętej figurki, nie ma jakichś koralików, czegoś. Kolektiwos musi być religijny. No dobrze, zaraz wrócimy do dalszego testowania, bo tak naprawdę jechaliśmy po lodówkę. Jakby przyjemne z pożytecznym, pojechaliśmy z Krzyśkiem Hyundaiem po lodówkę.
A ja tu są lodówki.
Tam jest ta, która mi się podoba.
Ja myślę, że tą powinieneś wsadzić do, o tą, do kampera.
To akurat nie ten. Hmm.
Ale co, już wsadzał taką zwykłą domową?
No tą, tak.
Słuchajcie, jak już zobaczyliście, pojechaliśmy po lodówkę. Przy okazji odkryliśmy, że chipsy w Urugwaju kosztują trzydzieści złotych, bo zawierają sól. Po co ta lodówka? No to Krzysiek tutaj stwierdził, że zrobi kampera z tego H sto i co więcej, że będzie można sobie wynająć tego kampera. Jak przyjedziecie, stwierdzicie, że chcecie pojeździć po Urugwaju Hyundaiem H sto i w nim spać, to to już będzie kamper wtedy, więc kontakt macie jakiś w opisie, jakbyście chcieli dokonać takiego big business i takich wakacji, żeby sobie pojeździć tu, czy po Argentynie, czy ogólnie po Mercosur i okolicach. Natomiast poza tym czuć, że to jest koreański wóz. Zapytacie mnie, co to jest koreański wóz? Koreański wóz to jest tak, jakbyś wziął pojazd japoński, wziął z niego jakość mechaniki, ale następnie pozbawił go jeszcze bardziej jakości i wygody całej reszty tej z Japonii. Bo z Japonii te wozy są nudne, brzydkawe w środku i tak dalej. Natomiast one, one są jednak ergonomiczne. Natomiast koreańskie, one są takie zorientowane totalnie na użytkowość. Na zasadzie tu ma być jak najwięcej miejsca, jak najwięcej ma się zmieścić na jak najmniejszej przestrzeni, a to, że kierowca będzie narzekał, że ma źle ustawioną kierownicę, to za przeproszeniem yy, może sobie wsadzić wiadomo co, wiadomo gdzie. I to jest tak naprawdę najbardziej irytujący element tego Hyundai'a. Bo poza tym to on jest taki niezwracający uwagi, tu, tu nic nie ma. Jedziesz, działa, wieziesz ośmioosobową rodzinę. Trudno tak naprawdę jakoś niesamowicie się rozwodzić nad jazdą tym autem, bo ono, ono ma po prostu charakterystykę busika. No i to tak naprawdę by było tyle w tym wspaniałym odcinku, teście Hyundai'a H sto w Urugwaju, zwłaszcza że Urugwaj też jest normalny, zupełnie jak Hyundai, więc nawet nic się specjalnie ciekawego nie dzieje na drodze, poza tym, że tam ogórek jedzie. Pamiętajcie o jedynie słusznej porównywareczce Mubi kropka p l, którą powinniście mieć w opisie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, zapewne z powrotem takim z trasy przez Amerykę Południową.